Witam, kochani, serdecznie. Czytanie na weekend piąty szósty październik dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co ten weekend nam też przyniesie, na co zwrócić uwagę, czego się wystrzegać i jak to będzie wyglądać, przynajmniej dla tych, którzy oglądają ten filmik, i na emocje, z jakimi przyjdzie nam się zmierzyć. Wyczerpanie, zmęczenie, wycieńczenie, no po piątkowych balangach, które były wczoraj, to kto wie, co tu będzie. <clears throat> Oraz pełen nadziei, optymistyczny, taki wyczekujący i tutaj będziemy, pewne rzeczy zostaną jakby zasiane, dojdzie do jakichś rozmów, które potem w przyszłości przynoszą owoce, ale również część z Was jakby w weekend zasieje dosłownie roślinki, wsadzi cebulki do ziemi, żeby urosły te później tulipanki, nie wiem, krokusy i inne, to właśnie dobry czas na to będzie. Zmęczenie, przemęczenie, no bo sobie znajdziecie dodatkowe prace, prace na porządki albo jakieś wyjazdy, zwiedzania i tutaj właśnie to tak zaowocuje, bo mamy, kochani, w tarocie, mamy tutaj dziesiątkę pucharów, czyli czas dla rodziny i mamy kartę świata, nadchodzą zmiany i nadchodzą zyski, dziewiątka monet, czyli mm, intensywnie spędzony weekend w gronie bliskich osób. To może być rodzina albo osoby, które uważamy za rodzinę. I to nam przyniesie jakieś takie efekty, że dokonamy jakichś zmian, ustaleń, możemy gdzieś potem wyjechać na wspólną wycieczkę czy coś takiego, a jednocześnie wyjdziemy bogaci o doświadczenia. Także tak nam się to szykuje. I teraz wasz weekend. jeden, dwa, trzy. No, ja wybierałam jeden, więc słucham i proszę, jak ładnie. Królowa Pucharów, czyli zadowolenie, satysfakcja, kreacja, świetne pomysły. Cztery miecze, odpoczynek, wyluzowanie i król buław, więc też fajne pomysły. Tak patrząc na to, to wpadnie pomysł do głowy, coś zrobimy, coś upiększymy, świetnie będzie, potem odpoczniemy i w wannie wpadną pomysły, które później możemy zrealizować. Odpoczynek, wyluzowanie, dyskusje, dyskusje, które przynoszą, jak to się mówi, które coś przynoszą, wnoszą wkład w rozmowę. Tak? To takie, nie takie sobie gadanie i koniec, tylko my z tego coś wyciągniemy na przyszłość. Rada dla Was, odbicie, uważaj co wysyłasz, to otrzymujesz.
Dla tych, którzy wybrali dwójeczkę. Co my tu mamy? Zwolnienie kajdan, czyli sąd, cesarzowa i dwójka buław. Przepięknie. Po prostu uwalniacie się. Pewne rzeczy zostaną nagle jakby wam pokazane. Zwalniamy to, co nas więziło do tej pory i odnajdujemy nową drogę życia. Cesarzowa, zasiewamy to, co tutaj, tak? Zasiewamy. Zasiewamy nowe, które w przyszłości zaowocuje, a dwójka buław mówi o świetnych planach, planach życiowych na przyszłość, czyli weekend naprawdę świetnie wykorzystany dla Was. I karta dla Was mądrość, bogatszy o wiedzę, ale nie tylko, o doświadczenia. I trójeczka, dla tych, co wybrali trójeczkę. <laughs> Siedem buław. No wy to taki ciężki ten weekend macie. Dziewiątka mieczy i ósemka pentakli, czyli tutaj siedem buław. Ktoś może do was zadzwonić, ktoś może na was się próbować wyżywać, stąd może to zmęczenie i wyczerpanie, które tutaj było. Ktoś może do was pyszczeć, krzyczeć z wami, tak? Siódemka bu- buław to jest takie jestem i się bronię, tak? Ale tu wystarczy powiedzieć do widzenia, nie gadam i cyk, wyłączamy telefon. Możemy mieć też jakieś myśli, czy ja sobie ze wszystkim dam radę, układać jakieś plany, co nam może powodować bezsenność, tak? Próbować układać coś. Tym bardziej, że będziemy bardzo mocno myśleć o pracy i tutaj właśnie może być to, czy ja sobie z tym wszystkim dam radę w tej pracy, czy ja podołam w poniedziałek, czyli zamiast odpoczywać, to myślicie o tym, czy sobie dam radę w poniedziałek, czy, czy uporam się z tym jakimś problemem w pracy. A dla was jest wolność, czyli wypuść te myśli, uwolnij się od myśli, odpocznij, wykorzystuj weekend do tego, do czego jest stworzony. I to by było na tyle. Życzę cudownego weekendu. Oczywiście zapraszam wieczorem na czytanie dobranockowe, no i na jakąś tygodnióweczkę, która albo będzie w, w niedzielę rano, albo w poniedziałek rano, albo w niedzielę gdzieś po południu. Nie wiem, zobaczymy. Życzę Wam cudowności.